Siema, tutaj Witam was w drugim odcinku HearthStone. Dzisiaj będziemy składać kapłana, ponieważ wydaje mi się leciutko lepszy od maga. A więc na razie wymienimy sobie na esencję.
Messiah ZNDK czy MK kooperacja. Yeah. I ja widzę, jak ci ludzie żyją i jak w betonowej dżungli gniją, więc ja robię boom na Babilonia. Mam gotów słów, który go pokona. On miliony głów tworzenie zatruwa. Sam czoła, a dzieci siłę da. A ja robię boom na Babilonie. Robię rewolucję w twojej głowie. Burzę każdy mur, który on buduje. Podaj mu się, a skąd ślady? Na Babilonię spuszczam bombę. Słów hordę z nadzieją, że do was dotrę. Tylko mi nie mów, że to teraz modne. Lepiej otwórz oczy na społeczeństwo wyrodne. Oni prowadzą życie człowieka niegodne. Nie odróżniają co złe, a co dobre. Gotowi za kasę bratu odstrzelić głowę. Czy takie chcemy, aby było pokolenie nowe? Ja robię boom na Babilonia. Mam gotów słów, który go pokona. On miliony głów tworzenie zatruwa. Sam czoła, a dzieci siłę da. A ja robię boom na Babilonie. Robię rewolucję w twojej głowie. Burzę każdy mur, który on buduje. Podaj mu się, a skąd ślady tam? Kolejne segregacje, które lepsze, które gorsze nacje. Frustracje, a we mnie to budzi, kiedy widzę, jak traktują ludzi i na siłę szukają intrygi. Państwa z nich
Dobra, już mamy troszkę. Esencja jeszcze jest dalej mało, myślałem, że troszkę więcej się uda tego zdobyć. Teraz będziemy sobie robić parę nowych kart, złożymy talię i zagrałem pierwszy mój meczyk od paru miesięcy Paladynem.
na Babilonia. Mam gotów słów, który go pokona. On miliony głów tworzenie zatruwa. Sam czoła, a dzieci siłę.
Szczerze mówiąc, dużo tego nie wyszło, <laughs> więc idziemy teraz składać talię kapłana.
A skąd ślady? Każdy ma nadzieję, że od drugiego coś wyłudzi. Są grubi ciałem, ale duchem są chudzi. Że coś się samo zmieni, niech nikt się nie łudzi. Wokół nas coraz więcej jest takich ludzi, więc to zło niech nie kieruje tobą, bo cię zatruje to zło mnie nie omami. Ja dam sobie radę i oprę mu się, póki czas stoi za moimi plecami. Yeah. Ja robię boom na Babilonia. Mam gotów słów, który go pokona. On miliony głów tworzenie zatruwa. Sam czoła, a dzieci siłę da. A ja robię boom na Babilonie. Robię rewolucję w twojej głowie.
Dobra, że talia została zrobiona, więc idziemy teraz grać meczyk. Znalazłem nam godnego przeciwnika, więc możemy grać. No, zobaczymy kto lepszą talię, więcej skilla, no i oczywiście więcej szczęścia. Karty niech zostaną. Przepraszam za psa w tle.
No ale dobrze, przeciwnik nie zagrał żadnej karty, więc my też na spokojnie zniszcz stronnika. Dobrze, to jest ta karta. A, przywitał nas. Karta 2-3. Kartę 3-2 walniemy. No, fajna karta, nie powiem. Uzdrawia sobie postać, tylko razem podwaja zdrowie przeciwnika. No dobra, moim zdaniem to na jakąś lepszą kartę powinny być użyte, ale nie narzekajmy. Myślę, że lepiej będzie uderzyć tutaj wroga, many i prowokację. Plus jeszcze jeden damage pójdzie, jest stabilnie. Zobaczymy, co się teraz stanie. Czym nas zaskoczy przeciwnik. To będzie fajne, ale przydało się podwojenie zdrowia. Zniszcz. O, jest! Nasze kochane podwojenie zdrowia. O, wycisz stronnika. Ojej. Ja bardziej prowokację wyciszył, ale kto jak lubi. Dobrze. Wypuścimy na razie tego pana. Jest 5-5, ok. I tak zniszczymy. Zniszczymy tego pana. Ojej, źle się dzieje. Bardzo źle to zagrałem. Nie powinienem do tak małej ilości HP schodzić naszą prowokacją, ponieważ teraz na pewno nas rozwali nieprzewidźnia many na naszą umiejętność. Co zrobi nas przeciwnik? Wykorzysta nasz błąd? Raczej tak. A się tutaj... No, schowaj się za mnie, zaraz też to wypuszczę. Dwa zdrowia zostało koledze. Tak, kolegę... A no tak. Nie wyeliminujemy kolegi. Chyba że zrobimy tak. No i tutaj zrobimy przewagę po prostu na stoliku. Tak zrobimy. Słabo zagraliśmy na samym początku, powiem, że naszą prowokację zniszczyliśmy, a mieliśmy już w miarę fajną przewagę, ale powinniśmy to jeszcze wygrać. Za 2 punkty obrażeń. Dupy nie urywa ten ruch. A co my zrobimy? O, to jest pytanie.
<laughs> Walniemy po prostu kartę. Tutaj bez przejmowania się walniemy przeciwnego bohatera. Myślę, że to będzie lepszy wybór niż czyszczenie stołu. Co zrobi nasz przeciwnik? Zastanawia się i myśli, i myśli. Jaką w ogóle mamy groźbę? Rozumiem. Bardzo ciekawa twoja moc specjalna. O Jeziu. Zadaj. No, no, no. Ciekawe. Ciekawe. Dobrze. Wyczyśćmy stół. Następną taką samą prowokację. Plus będziemy sobie co chwilkę karty dokładać. Myślę, że to się przyda. Dobierać, a nie dokładać. No i ja bym mocą specjalną za 2 many zniszczył moją prowokację. Szarża łaskotarcza, ciekawe. Dokładnie. Kurde, ciekawe, ciekawa ta karta. Ja się teraz nie może leczyć. Daj zbrojnikowi plus 2 do zdrowia. Albo zróbmy tak. Podwajamy zdrowie. To bierzemy sobie kartę plus 2 do zdrowia. Wzięliśmy sobie kartę. O kurde, 6 dokładnie taką, jaką chcieliśmy. Super. Teraz tak. Teraz, co teraz? <laughs> O, to jest pytanie. <laughs> Prowokacja jeszcze jedna. Takie 5 lub większą. I sobie pobijemy przeciwnego bohaterka. I zapraszam do dalszego ruchu. Wypuść jakąś dobrą kartkę, to po prostu i nie ma. Więc spokojnie, jak na wojnie, mamy czym grać. A teraz co? O Jezu, kochany. O Jezu, kochany. No, ostro, ostro gra przeciwnik. Zadaj. O Jezu. No, no, no. No, no, no. Uuu, hopie, hopie. Na pewno się zniszczę.
Odzyskam trochę HP. I na razie ta karta. Jeden damage zawsze spoko. Dobrze. 3 damage już masz z tego. Fajnie, fajne moce. To jest jak u maga, tylko że 3 razy mocniejsze. Bardzo fajna sprawa. Myślę, że to będzie wygrany mecz. Chyba że teraz jakiś super, super, super stronnik ze strony przeciwnika pójdzie. Ale nie wydaje mi się coś. Poszedł bardziej w magię. Zapomniał o stronnikach. A jednak biją stronnicy. Bardziej niż magia. Pokaż, co umiesz. Jeszcze jedna prośba. Cały czas taka sama prośba, nie podoba mi się tam. Co ty tam masz, że tak się z tym czajnikujesz? Hopie, hopie. Zadaj. Ła. I teraz mnie zniszczy. A nie zniszczy, bo nie ma. No hopie. Zostałeś pokonany dokładnie. Fajnie, bardzo fajny paladyn. Podoba mi się nim gra bardziej niż magiem. Można bardziej taktycznie sobie zagrać. Biliśmy do 20 rangi, więc nieźle. O, będzie skrzyneczka. A nie, dopiero po skończeniu sezonu, tak? Jak dobrze pamiętam. No dobra. O, o. O kurde. To jeszcze trzeba dodać do naszej kochanej talii, bo to jest super. Zrobi sobie jakiegoś super stronnika przeciwnik, a ja wtedy za 10 many go mam. Bardzo fajne. Myślę sobie, to walniemy jeszcze szybko naszą talię i możemy kończyć odcineczek. Dobra, to tutaj. I tak, kapłan. Gdzie jest ta nowa karta? Tutaj. Za co by ją wymienić? Za jedno to. Gotowe. Dobra, a więc jesteśmy już w 20 randze. Tak, zrobiliśmy nową talię, która mi się bardzo podoba. I komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do następnego. Na razie, cześć.